No jesteśmy u taty na działce. No i to jest taty oczko w głowie, czyli gołębie.
Czekaj, wejdę do środka.
Dobra, no wchodź do środka. Weź jakiegoś gołębia. Tata, ile masz gołębi teraz?
Co?
Ile masz gołębi teraz?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt.
No.
sześćdziesiąt gołębi i jednego psa.
<laughs>
No, jaka to jest odmiana? Jaka gołębi?
A to są kingi.
Kingi. Jakie jeszcze masz?
No. Kingi, ten, ten stras, straser,
Ten, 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 który tu...
ten łaciaty. Te cztery, no.
No, a te obok? Pocztowe też są?
Rysie, a te, a te takie te centkowane.
Które rysie? Aha, dobra, to już mamy go.
Rysie, te białe, to jest taka odmiana jest rzesz, rzeszowskie, pocztowe rzeszowskie.
No, no.
A tu belgi, belgijskie, ten czarny.
A te tutaj obok jeszcze? Aha, no, no, no. Oj.
O.
No to jedziemy dalej.
Okej.
No, co tam masz jeszcze? To jest wnętrze.
Aha.
No, to jest nas naptakane.
<laughs>
Sraki naptakały. No, mów jakie masz gołębie, no ja kręcę, tata.
Zobacz ile. Czekaj, one, one tam wyjdą na dół. Na dół wszystkie, ja je wygonię.
O, ten baćka, jak, tato, ten tutaj co stoi, jak on, jaka to rasa?
O. A to, są, to są kingi. Ten pstrykaty taki, nie?
No ładny, nie?
Kingi, o.
A kuraki masz?
No to, no to są, takie są kuraki, nie?
A garbinosy?
Nie, nie, garminios nie ma.
U nas w Ameryce tata gołębie są połowę mniejsze niż te tutaj co masz.
No. Tak?
Tak.
O. A, a te, te, te takie czarne, o, te czarne to są belgijskie.
Tak, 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 to już wiem.
Krótkie dzioby tak.
A te tutaj taki stoi, taki ten, z tym takim nosem nabrzmiałym.
A to to są z tych rzeszowskich, te czerwone takie, tak? O, no.
No, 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 no.
Są drogie, są, są, są gołębie po sześćdziesiąt złotych para, osiemdziesiąt złotych para.
Dobra, to teraz idziemy jeszcze do psa twojego.
A tu kury jeszcze są.
Gdzie masz kury?
A tu są. O, chodź zobaczyć, bażanty. O, zobacz, o.
O, bażanty i kury.
O, zobacz. O. Cip, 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 cip. Ten czerwony, jaki ładny bażant, widzisz?
To, ale czerwony to jest y, samiec, a ta taka szara to nie szara, tylko bez, bezbarwna to jest...
Samiec. No. A to, to jest kurka.
Tak, tak.
To jest samiczka. O, pokaż.
Bażanta, nie?
Kogut stary tamten taki.
O, ale taki...
O, widzisz? A te młode tutaj to są.
A co to za odmiana koguta tego takiego czarnego?
A to, to jest ten, ten czarny, to jest kura.
Tak. To jest kura?
No, to jest kura taka, taka jakaś japońska.
O, to jest ten tutaj, to jadę.
No.
O.
O, widzisz? A te, a te wszystkie to są młode są już, kurczaki, nie?
Jajka niosę, tak?
No, nie są.
A czekaj, a może tam są jajka? Ja, ja wejdę zobaczyć. Cip, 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 cip. Nie ma dzisiaj.
Dzisiaj nie ma jajek. No dobra. To jeszcze do psa idziemy szybko i altankę pokażemy.
Co?
Jeszcze idziemy do psa i altankę pokażemy szybko.
Nie, tam, tam jest, no tam jest.
Ale nie, na zewnątrz, na zewnątrz.
Co?
O, tutaj malinki. No nie takie jak u wujka, nie tak dużo, ale trochę jest.